Siemandero! Jak widzicie, jesteśmy dzisiaj na warsztacie. Natala zaspana, bo wstaliśmy o 6:30, to dla niej pora za wczesna, ona tak nie lubi wstawać wcześnie. Ale przyjechała mi pomagać, więc dziękujemy Bubusiowi. Dzisiaj, jak widzicie, chłopacy tam z tyłu już trochę walczą. Czekamy na betoniarkę, wylewamy dzisiaj posadzki, tak zwane stópki fundamentowe pod podnośniki, więc będzie dzisiaj ostro działane. Już jak widzicie, no naprawdę jest już dużo zrobione. Tam pod rurkę od gazu mamy zrobione już banery. No i tak jeśli chodzi o zewnątrz, uważam, że już wygląda to mega dobrze. Już fajnie. Do zrobienia mi jeszcze zostało z takich rzeczy, które dzisiaj bez pogoda to wykorzystamy, to ten dół cały wyciąć te chwasty i pomalować na czarno, żeby to było sensownie, ładnie wyglądało do końca. Posprzątać tu przed budynkiem, skosić tą trawę trochę, kupić trochę trawnika, zasiać, żeby ten trawnik, jakaś lepsza trawa rosła, aczkolwiek to jest kiepska ziemia, więc to nic za dużo nic nie urośnie. Jeszcze raz muszę pomalować tą ramę od bramy, bo widać, że trochę rdza wychodzi, to żeby jeszcze raz ją przetegować. No i będziemy działali w środku z betonem, czyli z kanałami, z odpływami, ze zjazdami. No i wszystko będziemy działali. Właśnie widzicie, przyjechała pompa, więc zaraz działamy. I jak widzicie, tutaj już wszystko ładnie pomalowane, pompa rozłożona. No i w sumie czekamy na betoniarki, bo my jesteśmy już gotowi, wszystko posprzątane, poukładane, zrobione miejsce, pompa rozłożona. No i co? Godziny pompy lecą, a betoniarek nie widać. Standard, co? Chłopacy ostro działają. Ale to jest dużo masy. Jak była dziura, tak się nie wydawało, że tego jest aż tyle. Przyjechała już druga grucha. Tu pierwsza dziura już jest zalana, jeszcze tylko zaciągnąć. Tutaj już beton na zapas. Chłopacy leją teraz drugą. Wylaliśmy właśnie tutaj już te dwa stanowiska, czekają na gładzenie, na matę wibrującą, to chłopacy leją trzecie. Dajemy drugą gruchę, zobaczymy, czy dobrze betonu zamówiłem i czy wystarczy. Posadzki już zalane. Pierwsze tarcie było robione. Tutaj podjazdy. Tutaj cyk, pyk. Chłopacy zaczynają już kanały. Już tam powycinali, to trochę nie pasowało, więc powycinali. Tu już pierwsze obróbki przy tym.
Tutaj też podjazdy. Cyk, pyk, ładnie, fajnie. Jeszcze muszą, jak to wyschnie, to potem wiadomo, jeszcze bardziej wytegować. To też już ładnie. Tu już też prawie zrobione na gotowo. Jeszcze musi troszkę podeschnąć. Potem będą panowie to docierali lepiej. Tak zrozumiałem bynajmniej. Nie znam się na tym, więc nie krytykujcie mnie. Ja się częściowo domyślam, częściowo podsłuchałem. Więc tu działają konkretnie. Już to zaczyna naprawdę fajnie wyglądać. Jeszcze zostało trochę betonu, więc walczą z przodu, żeby tam, bo i tak tam ma być lany beton w przyszłości. Więc zostało trochę tego betonu, więc mają po prostu go wykorzystać i rozplanować z przodu. Szkoda, że B30 tego używamy, no ale trudno, no tak tyle co zostało, no to trzeba wykorzystać. Jak widzicie, jesteśmy w auteczku, odpalamy Skodę. Nie wiem, czy tam widać z tyłu zielone, ale nie wiem, czy widać z tyłu flagi, ale jesteśmy w Agrosieci. Właśnie pojechaliśmy po zestaw serwisowy do John Deere'ka, czyli filtry powietrza, oleju, kabiny, filtry hydrauliczne wszystkie, bo tam są dwa do skrzyni, do hydrauliki, do mostów. Czy nie, czy do WOMU, albo do WOMU. Nie pamiętam, jakoś tak. Coś jeszcze, olej silnikowy. No i to byłoby chyba wszystko. No i taka zabawa to jedyne 4,5 tysiąca netto za te parę pierdołek. W sumie stosunkowo myślałem, że olej będzie drogi, a okazał się dosyć tani, więc nie ma tragedii, ale i tak boli. Więc niedługo pojawi się vlog z serwisu John Deere'a. A teraz wracamy na halę warsztatową i pokażę wam, jak już wyglądają wylane i zatarte posadzki, bo wyjechaliśmy, to już chłopacy kończyli i mieli to tam do końca pozacierać. Jak pozacierają, to wtedy wam pokażę efekt końcowy, jak to wyszło. Dobra, jesteśmy szybko jeszcze teraz na budowie, bo tutaj walczy sobie Karol, bo jak widzicie skosił trawnik. Zaraz zaczyna sprzątać, robić tutaj ten dołek. Na razie sobie odpoczywa. A ja wam szybko pokażę, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko się zmieniło w porównaniu do wcześniejszego, do samego początku, jak to w ogóle zupełnie inaczej wygląda. Jeszcze dużo roboty przed nami, ale już jest dużo zrobione, tak? Pokażę wam później, bo tutaj na ten rurkę teraz jest zamówiony baner, więc to też już będzie inaczej wyglądało. Od frontu wygląda to tak, jest mega, już są okienka wstawione, wszystko jest ładnie zrobione, obrobione. Czeka tylko już na jakieś tam detale, właśnie jak ten czarny pasek na dole, czy jak ogarnięcie trawnika. Tutaj został już wlany podjazd, jak widzicie, żeby nie było uskoku. Brama jest zamknięta na razie. Tutaj sobie Tutaj sobie schnie, już widzicie, stópka, wszystko na gładziutko. Tutaj kolejny podjazd, żeby ładnie, płynnie w razie jak będzie potrzeba, że tu wstawić drugie auto, cokolwiek, tak. Tutaj jest ten stópka na dwa podnośniki. Kanał jeszcze nie został włożony cały. Czekamy na jakby resztę. Jutro ma być zrobiona, bo zabrakło dzisiaj trochę cementu. Znaczy nie zabrakło, ale po prostu już się zesechł i nie nadawa się do zrobienia. Tutaj, jak widzicie, jest kolejna stópeczka. Może kolejny spadek, żeby nie było takiego dużego uskoku. Zjazd. Tu mamy kolejne dwie stópki. I już powiem wam, no robi to wrażenie, już ładnie jest. Jeszcze na dachu przyjdzie piór OSB na to, no to już w ogóle będzie baja, no nie? No już wygląda to fenomenalnie. Jest różnica. I co? To byłoby wszystko z mojego... To było ściernisko, ale jest San Francisco, bo już mega dużo roboty było zrobione. Pewnie jeszcze jakieś tam pojawią się drobne tutaj naprawy, rzeczy, które będziemy robili. Na pewno będzie vlog z tego, jak będziemy to rozburzali, będziemy stawiali nowe. To z tego na pewno was vlog nie ominie. A z bieżących spraw to już chyba wszystko. Jeszcze musimy bramę, coś pomyśleć nad bramą. Jestem w trakcie procesu mużdżeniowego, tak to nazwijmy, żeby to coś wymyślić ciekawego. No ale no, nie powiecie mi, że nie widać efektów. Jest naprawdę wow. Fajnie to wygląda, zwłaszcza z zewnątrz, więc udało się jeszcze parę rzeczy i w końcu się przenosimy na własne. Jestem mega z tego zadowolony. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i wszystko będzie ogarnięte. Dobra, trzymajcie się. Cześć. Widzowie, jeszcze szybki newsik. Możecie być ze mnie dumni. Dostałem się na studia. Nie wierzycie jakie. No, taki pacan jak ja dostał się na automatykę i robotykę na Politechnice Morskiej, więc nie jest źle, nie jest źle. Zobaczymy, co z tego wyniknie i czy jeszcze skończę te studia, bo to, że się dostałem, to jedno. Teraz trzeba jeszcze będzie je skończyć. No, a miałem trzyletnią przerwę od nauki, więc może być ciężko z powrotem do nauki, żeby się uczyć. No ale w sumie jak skończą mi się wszystkie projekty, to coś w tym sezonie zimowym trzeba robić, nie? Remont skończę, więc warsztat będzie działał. Gospodarstwo jest tylko sezonowe. No to coś trzeba poza sezonem robić, to będę miał zajęcia na najbliższe 4 lata. A potem się będę martwił, więc to taki dobry newsik na dzisiaj. Moja dziołcha też się dostała, tylko że ona się dostała na logistykę. No, tylko że ona jest akurat po maturze, więc wiecie, ona ze szkoły do szkoły, ja to mam trochę gorzej, bo 3 lata lenistwa i pracy i wiecie, no i tak się człowiek, nie wiem, czy będzie chciał mu się uczyć, to wszystko jeszcze się okaże, więc trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy skończyli i żebyśmy zrobili prace inżynierskie, a potem jak będzie nam się chciało, to może i magisterskie, ale to jest już zbyt odległy plan, żeby w ogóle o tym myśleć, więc trzymajcie się, mordki, cześć, widzimy się w kolejnym vlogu.